Hej, cześć, witajcie z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet na moim kanale. Poprzedni odcinek był o sezonie drugim, przedstawiłem wam tutaj e, tajemnice oraz jajka. E, jest chyba jeszcze parę nowych jajek, które tam są, ale to nie jest ważne, ponieważ dzisiaj wejdę do świata V I P. I zapytacie pewnie, jak wejdę do świata V I P, skoro przecież nie mam V I P-a i go przecież nie chcę kupować, bo jestem taki sknerus, że nie chcę wydawać piętnastu złotych. Otóż y, jest tutaj w Nexusie użytkownik xUnknown, którego pewnie bardzo dobrze znacie i właśnie ten y, gracz użyczy mi konta i za chwilę się do niego włamię y, i zamienimy się kontami. Znaczy w sumie się nie zamienimy, bo ja mu y, mojego konta nie dam, nie ma takiej opcji, ale no on mi da, tak? Tutaj zrobimy normalnie teleportację i przejdziemy sobie świat V I P, ponieważ pamiętam go z sezonu drugiego, jest taki sam identyczny i no chcę go zobaczyć i go przejść, bo on był bardzo fajny i mi się podobał. Chyba tam są w ogóle jakieś pisanki, ale tam nie wiem, zobaczymy, czy znajdę, czy nie. Kluczem jest to, żeby pokazać wam, jak przejść ten e, świat i dostać się do tajemnicy. Także zostaw, drogi widzu, łapkę do góry. Jak podoba ci się sezon drugi, to strzel łapkę do góry i napisz w komentarzu, co najbardziej lubi ze sezonu drugiego. E, klocki, Nexus, czy świat V I P, czy może jakiś przedmiot dolny, czy może jakiegoś zwierzaka najbardziej wspomina sezon drugiego. Jest wiele tych e, rzeczy, które są w tym sezonie, więc możesz napisać, co ci się najbardziej podoba. A my już robimy teleportację do konta Unknowna, także kręcimy, kręcimy i uwaga, uwaga, trzy, dwa, jeden. Ten, ten, ten. Jestem, jestem, dzień dobry, witam serdecznie. W ogóle tutaj Unknown widzę, że wbił dopiero co setny level, także yy, gratulacje. Ty na koncie Unknowna? No może. I w ogóle właśnie te efekty mam, o Jezus. Zapomniałem o nich, bo ja w ogóle V I P-a nie mam, odkąd jest ta wersja. O Jezu, mam tu tęczowe, mam tutaj lawę, nie wiem, jaki byśmy sobie dali. Dobra, weźmy sobie tęczę, bo dzisiaj mam bardzo dobry humor. I w ogóle mamy mini aktualizację, ponieważ mamy przedmioty wielkanocne unikatowe, takie jak na przykład Egg Mobile, Basket of Eggs, wielkie jajko, grzyb dla zwierzaka, jajko jakieś. Możemy zrobić zwierzaka, który będzie grzybem. Ten ma na dwudziestym ósmym i możemy mu zmienić. Myślę, że mnie nie pobije za to, ale po prostu chcę sprawdzić coś, tak? Gadżetów nie ma żadnych. Eee, jak to Unknown? Ale może malutkie okularki za tysiąc pięćset, to najtańszy chyba nie będzie zły, jak mu kupię. Damy pieskowi okularki. Ciekawe, co zauważy. No chciałem coś, wiecie, chciałem tego muchomora, on trzydzieści tysięcy kosztuje, więc no nie będę już mu tak wydawać, ale mega nerdzik z tego pieska. Nie gadajmy tyle, po prostu przejdźmy do świata V I P, bo jestem ciekawy, czy uda mi się go przejść. Mam wrażenie, że kiedyś, te trzy lata, cztery lata temu, było trochę trudnym dla mnie, więc jesteśmy. O Jezu, to jest ten sam moment, tu jest ta brama, jest ta brama i tam jest ta czerwona tajemnica, tak, to jest tutaj, tak jest. To jest ta góra Kiken, ona chyba się tak nazywa. Zobaczymy, czy uda mi się to przejść. Zobaczymy, ile pamiętam. Tutaj, o, jest taka jaskinia i tak dalej, światełka takie ładne.
Klimatyczne. Nikogo tu w ogóle nie ma w tym świecie V I P. Trochę to smutne, bo kiedyś pamiętam, tu było pełno, pełno ludzi. No jest, normalnie, pamiętam, jaka tu była plaga ludzi. Normalnie chyba tak z piętnaście osób przechodziło ten świat V I P i próbowało go przejść, a teraz wszedłem na konto z V I P-em i niestety tu nikogo nie ma. Przykre trochę. A widzowie, jest przecena na V I P-a, piętnaście złotych kosztuje, więc jeżeli chcecie, no to możecie kupić V I P-ka yy, i spróbować przejść ten świat V I P. Yy, no i co, tu mamy tę mm, przeszkodę, mamy tę yy, no, czarną materię i tutaj musimy chyba wskoczyć yy, do tego punktu tam, który się znajduje w tym miejscu. Okej, udało się, pięknie. Pięknie, pięknie, teraz tutaj chodzimy i teraz do góry musimy się spiąć po tych lianach. Dobrze, spinamy, spinamy się widzowie, zobaczymy. Tutaj mamy jakieś przyspieszaczki, ale one chyba nie prowadzą do niczego, także je chyba omijamy najlepiej. Tu mamy ten skoczek ze skokiem, ale jego się nie używa, bo jak tutaj na niego nadepniemy, no to on nas po prostu wyrzuci. E, teraz chyba się wskakiwało tutaj na ten klocek lodu. Tu chyba zaczyna się już e, troszeczkę trudność w tym świecie V I P. O, jednak ktoś jest, Sweet Lottie, siemano. Posiadamy tutaj e, klocek, który odwraca nam sterowanie, ale możemy go ominąć. Ale mamy tutaj to, co mi się nie podoba, czyli przyspieszaczki. I tu chodzi o to, że musimy nadepnąć na kraniec tego bloku, a na tej wersji jest to o wiele cięższe niż, niż kiedyś, więc e, powodzenia. Powodzenia, zobaczymy, jeżeli się teraz... Oj, no i skończę jak ta osoba tutaj. <laughs> Nie, proszę. Proszę. Nie, no nie, no nie, no nie, nawet nie spróbowałem. Nawet nie spróbowałem tego. Co to było? Boże, o, ale skrót w ogóle. Nie wiem, czy to dam radę, no gdybym był unknownem, który umie przejść takie parkoury i jest, e, wiecie, prosem, no to wiecie, to pewnie dla niego to nie jest problemem. E, ale no ja mam trochę problem, bo ja już nie przechodzę tyle takich ciężkich parkurów jak kiedyś, więc no dla mnie to jest troszeczkę e, bardziej skomplikowane, ale może się teraz uda, co? Może się uda. Spróbujmy jeszcze raz. Nie, nie, nie. O, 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 dobra, y, nie, kurde, co ja robię? A, musimy tak ładnie tutaj zahaczyć, żeby... No Holender, <laughs> jasny, nie. O, proszę, proszę, no ja chcę to przejść, no błagam, no niech to się uda, dobra. Próba kolejna. Jeżeli macie V I P-a, to napiszcie w komentarzu, czy wy zdobyliście świat, y, tą tajemnicę w sensie w świecie V I P i napiszcie, ile wam to zajęło. Czy zajęło wam to całkiem szybko, czy jednak mieliście troszeczkę trudności, jak ja, bo jak widać, nie no co ja kurde robię. Albo czekajcie, ja będę mógł jakoś to oszukać? Nie, nie będę mógł oszukać. Eee, o, o, jest, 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 jest! Mamy to, mamy to, mamy to widzowie. Ale tu jeszcze został nam jeszcze jeden ten klocek przyspieszony. Proszę, ja go nie chcę zepsuć. Błagam, błagam, błagam.
Proszę. Nie, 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 nie. Nie. No Boże, albo coś jest, może tutaj na przykład jakiś skrót, którego nikt, o, nikt nie wiedział nigdy. Hmm, hmm. Coś tu jest? Nie, nie ma tu żadnego skróta. Po prostu ogarnąć, tak? Muszę się ogarnąć, bo, bo jest źle ze mną, jest chyba źle, widzowie. Proparkurowiec i ja to przechodzę, tak? Okej. Nie, kuźde, kuźde, no było blisko. Ja myślałem, że mi to trochę szybciej zajmie, nie? Tak szczerze. Błagam, bo jak nie, to będę musiał prosić Unknowna, żeby mi to przeszedł. No i mnie... Nie, no to co ja zrobiłem teraz, no? No nie wytrzymię, nie, to co za świat V I P głupi. Aaaa. No Jezu, ja chcę dalej pójść, bo to nie jest koniec, to nie jest, to nie jest ostatni ten, bo tam chyba na górze właśnie jest czerwony kluczyk i potem on, ten kluczyk musimy, um, no, dać do bramy i wtedy no, to zdobędziemy tą tajemnicę. Dobra, no i jak mam to teraz zrobić, Holender jasny? <gasps> Tutaj jest... Dobra, jestem głupi, widzowie, zapomniałem, że przecież tu jest parkour i tam się nie idzie. Jezus Maria. Nie wytrzymię, nie, jak ja jestem po prostu mądry, nie, no dosłownie sobie <laughs> utrudniłem życie. Nieważne, ale widzowie, jesteśmy naprawdę niedaleko tej góry, więc teraz, o, tam jakieś y, odwrócone klocki tu są, ale ja ich nie dotykam. Czy to już będzie prosta? Okej, te przeszadki są tutaj. Tam mamy w ogóle te płomienie, ale my je unikamy, unikamy. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Chyba, o, może na lewo? Na lewo? O! O! Dobra, jestem, jestem. I to będzie już meta? Tak? Jest! Jest, mamy czerwony kluczyk, dobra. Ale pytanie jest moje, gdzie są te czerwone pisanki? Bo mi się wydawało, że w świecie V I P były jakieś pisanki. I gdzieś one są pewnie, tylko chyba są trochę ukryte. Albo nie pamiętam, gdzie one są. Coś było. Tak, tutaj. Dobra, pamiętam. Jajo sojowe, soy egg, dobra. Tu było, to pamiętam. A czy gdzieś jeszcze było to jajko sojowe? O kurde, o kurde, co ja robię, co ja robię? O Jezus. O Jezu, co, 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 co tu czarna materia robi w ogóle w tym miejscu? Podejrzana akcja. Czyżby tutaj było jakieś ukryte jajko sojowe? Może, może. Hmm, no to jedno jajko sojowe mamy. Czy gdzieś jest jakieś drugie jajko sojowe? Próbuję je znaleźć, zlokalizować. Mamy tajemnicę zebraną ładnie. Możemy zrobić yy, Unknownowi zdjęcie na pamiątkę, czy tutaj robiona. Zdobywamy tajemnicę i mamy, widzowie. Teraz możemy rozwalać konto Unknowna, także yy, za chwilę będziemy usuwać jego wszystkie, yy, wszystkie yy, światy, wszystkie parkoury, czaty yy, i tak dalej, więc no, czekajcie, oglądajcie do końca, bo zaraz będzie destrukcja tego konta. Te jaja, gdzie są w świecie V I P? Ja właśnie nie wiem, może bym musiał w internecie poszukać. Czekajcie, BlockstarPlanet świat V I P sezon drugi jajka, nie wiem. <laughs> Może tak znajdę po prostu, bo... Dobra, wiem, gdzie jest jajko, widzowie. Tam, gdzie my się tak y, mocno ciągle tego, nie umiałem tego przejść, ciągle i ciągle tam po prostu spadałem. Tam jest takie, takie ukryte, w, ukryta wnęka, gdzie jest właśnie to jajko i no, już po-, kojarzę to miejsce, już mi się przypomniało. Tylko musiałem po prostu zajrzeć do jakiegoś materiału sprzed chyba trzech lat, bo No bo... No bo tak musiałem zrobić, tak? Przy tym lodzie, gdzie tu miałem ten problem, ale nie musicie tutaj skakać. Chyba po tym lodzie za bardzo. Od razu skakujecie, macie y, drzewko y, wiśni i tutaj właśnie mamy jajuszko. Aha. A jednak jest, jednak jest. Ale w ogóle są takie malutkie te jajka tutaj. Kiedyś były o wiele większe, widzowie. Bo tekstury zmienili. Bo te tekstury jajek są ze sezonu dwunastego. Więc no dziwne to jest, ale no... No tak było, tak, tak było, więc y, to tyle. Dwa jajka sojowe i tajemnica zebrana. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Możemy sobie to jeszcze odebrać. O, odbierzemy sobie tutaj jajec, jajecka, jajecka sobie odbierzemy. A, i będziemy rozwalać mu konto. Także rozwalamy, odbierając uśmiechy i usuwając wszystkie skiny. Także co, dzięki wam za oglądanie i nie no, żartuję, nie będę usuwać mu skina, nie będę taki chamski, widzowie. Żart, żartowałem oczywiście, jak poszło? Yy, bardzo dobrze. Czy na początku były pewne komplikacje, bo to w ogóle jest unknown z jego drugiego konta. Idę usuwać ci skiny, elo. <laughs> Przestraszę go. Dobra, nie uciekam, widzowie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!